Nazywam się Kata, biorę udział w przedsięwzięciu halloweenowym, które organizuje The Ferber Show i jestem osobą odpowiedzialną za dekorację.
Nazywam się Ania, mój pseudonim artystyczny to Junoryt. Na imprezie halloweenowej w Miejscu X jestem odpowiedzialna za tworzenie dekoracji.
Szczęka zamknięta. Jak na razie prace obejmowały malowanie przeze mnie takiego dużego malunku o tematyce właśnie halloweenowej z architekturą neogotycką. Będzie on wisiał na ścianie. Robiliśmy też kukłę przypominającą trupa, który będzie leżał w prosektorium. Modyfikowaliśmy też maskotki, tak by miały klimat właśnie mroczny, upiorny, przerażający.
Tworząc trupa, musieliśmy wyciąć z materiału kształt, zorganizować ciuchy na wypchanie trupa, posklejać to wszystko razem, potem go pomalować. Użyliśmy do tego suchych pasteli oraz farb akrylowych. Z uwagi na to, że jestem samoukiem i to jest takie pierwsze moje doświadczenie, jestem dosyć zadowolona z efektu. Zawsze mogło być lepiej, ale trup prezentuje się trupio, ale zobaczymy, jeszcze może uda się coś poprawić.
Mam nadzieję, że to wszystko wyjdzie.